Cześć, z tej strony Minecraft Power i witajcie w kolejnej części mojej, moich survivalów. Niedawno temu wstał dzionek, a my zaczynamy nowy odcinek znowu, bo to już drugi. I widzicie te tutaj drzewko? Tam jest drzewko, tak, to jest drzewko, nie ma pnia, bo zniszczyłem. <laughs> Ale da się na nim budować i mam na nim zamiar zbudować taką jakby mało zielone miejsce, gdzie będę mógł sobie chować zwierzątka, znaczy one powinny tam same zespawnować. Powinny. Więc co pierwsze, mhm, po co ja zeszłem, ale ze mnie idiota. I oczywiście zwierzątka będą mi potrzebne, bo nie mam jedzenia. Cały czas dedam, rzucam się z tych, z tych barierek. I tak w ogóle <clears throat> dotychczas grałem na normalu, ale kolega mi wyzwał mnie na to, żebym zagrał na hardzie, więc taki też zrobię i będę grał ca cały czas na hardzie. Wszystkie odcinki będą na hardzie i w ogóle będzie hardkorowo. Dobra, nie będzie hardkorowo, bo nie wychodzę w, w nocy. Nie będę. Chociaż jak będę miał już full armor, to wyjdę w nocy. Potrzebuję łopaty. Nie wiem, czy nie dwie. Zrobię dwie. Bo powinien się przydać. Hmm, hmm, hmm. Jej, idziemy w dół. Jej. To w ogóle fajnie, że już nie mieszkam w budzie. To jest y, postęp. Nieduży, ale postęp. Zrobiony przez dwa dni. Ale w ogóle to, to był trzeci odcinek. Zapomniałem o moim super intrze, którego nikt nie ogląda. Dobra, czekaj, zniszczymy sobie tu trochę ziemi. Będę potrzebował przynajmniej chyba ze stack. Może trochę więcej. Nie wiem, czy wykończyć łopatę. O kurde, ta łopata się wolno, wolno kończy. Myślałem, że to będzie tak raz, raz i już będzie po łopacie. Ale skoro nie, no to mi to nie przeszkadza. No muszę, musiał, będę musiał się z tym pogodzić. Wiecie, że na razie jeszcze nie mam planu, jak to, jak to zrobię. I nie wiem, czy będę miał schody na zwierzęta, ale... Ja, ale jest pomysł, co nie? Jest pomysł. I taki będzie zaje... Znowu. Nie, nie mówimy tych słów. Yy, I będzie taki fajny mościk. Zrobię, będą mościki wszędzie, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, jeśli nie oglądaliście. A jeśli nie oglądaliście go, to radziłbym oglądać od pierwszego i w górę, a nie od trzeciego i w dół. Bo to jest głupie. Głupie. Oż kurde. Mhm. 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 Chyba będę potrzebował więcej dirta. Bo potrzebuję się tam wyspindrać jakoś. Zrobię sobie schody, ale pierwszy dirt. Bo w tej grze chodzi o to, żeby mieć naj, jak najwięcej dirta i coala. Tak.
A jak zrobię, a jak sobie znajdę jakiś iron, to... Nie wiem, po co pójdę. Dobra, yy, bił mi brat do pokoju, więc musiałem insta przestać insta, no od razu musiałem szybciutko, zgrabnie i y, skillowo przestać nagrywanie. Może by coś tam usłyszeliście, ale to jest nieważne. Nie wasza sprawa. E, więc przestałem nagrywanie, ale już jestem z powrotem. Kopię dirta, zjadłem sobie mięsko, ominęło was tak. Ominęła was naj, <laughs> najbardziej ciekawa rzecz. Jadłem mięso. To was ba bardzo, bardzo mi przykro, że was to ominęło. Yy, nie wiem, jak was zre zrekompensować. Będziecie musieli po prostu wybaczyć to, że was ominęło takie coś. Bardzo was przepraszam. Czy kiedykolwiek mi wybaczycie? Wybaczycie, wybaczysz, bo jesteś jeden, kto to ogląda. Jesteś sam oglądający to? Czy ja to... Tak, dobrze to buduję. Mhm. Jest... Tak, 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 tak. Ale ładnie, bo ładnie buduję te schody, ładnie mi to idzie, kurde. Ale jestem dobry w tym. I patrzcie, już jestem na drzewie, tej... Jakie skille. <laughs> I tak w ogóle mi cały internet wyłączyło, więc zacząłem, tak sobie pomyślałem, że nagram tego survivala, a dlaczego nie nagrałem go wczoraj? To moja tajemnica. Nie powiem wam. Nie, po prostu nagrałem, nagrałem reklamę serwera, która, którą też możecie sobie zobaczyć. Bardzo, bardzo bym się ucieszył, jakby weszliście na ten serwer. I nie, nie mam tam, nie mam tam moda, nie mam tam admina, po prostu chcę, żeby było na nim więcej graczy. Yy, I to, i to po prostu nie jest nic więcej niż to. To wszystko. Bardzo mnie właśnie dlatego ucieszyło, jakby wy tam weszliście. Proszę. Proszę. I na początku jest trochę trudny do ogarnięcia, ale pytajcie o Minecraft Powera i szybko, ja wam to szybko wszystko wytłumaczę. Chociaż już tam w poprzednim odcinku tłumaczyłem. Yy, mam drewno? Nie mam drewna, a tak sobie dirtem. Dobra, yy, wiecie, że to by fajnie wyglądało, jakby to zrobił. Hmm. Nie wiem, czy zbudować na tym drzewie, czy na... Kurde, ten mój dom na drzewie mogłem zostawić trochę liści jednak. Przesadziłem. Eee, widzę, że tam pod spodem nic nie ma. Gram na fancy, więc okej, dobra, budujemy tak.
Mhm. Możliwe, że teraz słyszycie mojego brata krzyczącego pospieszcie się. A, czy, a czemu klicza, krzyczał? Nie mam pojęcia. Zapewne gra w Lola. Budujemy. I to będzie tak, że ja kończę ciąć, bo zauważyłem, że po prostu nie zespawnują się bez trawy, co nie? Ono się tutaj dość mi takie od trawy. Yy, po prostu... Yy, co ja to wam miałem powiedzieć? A tak, po prostu no, kończę, kończę ciąć, dlatego że yy, odcinki były za krótkie. Na przykład poprzedni odcinek nagry-, nagrywałem go cztery godziny, wyszło pięć minut. To po prostu, to po prostu nie miało sensu i po, poza tym komu się chce oglądać pięciominutowe odcinki, ja rozumiem, że mo-, ludzie, niektórzy ludzie przyrządzają przez dwadzieścia, ale ja zatrzymam tą granicę na dziesięciu minutach, dziesięć piętnaście. Dobra, to mi trawa powinna się wziąć. Yy, mam nadzieję, że mam drewno w domku. Bo jak nie będzie drewno w domku, to się źle skończy. No, no i właściwie to jest to, że nie tnę, to też jest trochę smutne, bo wyjdzie na to, że zrobię, zrobię ten tam, tam taki mini ogródeczek i to będzie na tyle w tym odcinku. Co, te, co też mnie, co też jest takie niefajne. Ale ja już sobie wymyśliłem, jak to w oby, jak te obydwie rzeczy pogodzić. Znajdę sobie jakiś inny program do nagrywania i będę po prostu przyspieszał zamiast, y, y, zamiast ciąć, bo będziecie widzieć, jak buduję w przyspieszonym tempie, jakaś muzyczkę tam dam i po prostu to będzie lepsze, ładniejsze, fajniejsze. O, patrz, getting wood, no to fajnie. Dostałem wooda. Jezus, co się dzieje w tym drugim pokoju? To, to mnie przeraża. Aha, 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 aha. Fajne są te krzoki. Krzoki, krzokróle. Ej. A dobra, bo się zastanawiałem, pamiętacie, w poprzednim odcinku wybuchł tutaj creeper, ja się tak zastanawiam, what the fuck, gdzie jest dziura? Ale ja już wiem, gdzie była. Wykopałem, wykopałem w niej większą dziurę, bo jestem taki genialny, że z małych dziur robię większe dziury. I tak. Jestem, jestem po prostu geniuszem, no nie ma co, nie ma co mówić, nie ma co się kłócić, jestem geniuszem. Dobra, starczy chyba tego drewna na płotki. I znowu wejdziemy sobie po drabince. Jej. Tą drabinkę zamienię na liany później. Nie mam talentu do budowania domu na drzewie. W ogóle nie mam zbytnio talentu do budowania domów. <laughs> Możecie sobie zobaczyć moje, mój tutorial e, domów dziesięć na dziesięć i to tyle z mojej kreatywności. O kurde, dzień zachodzi, dzień zachodzi, szybciej, gram na hardkorze. Szybciej, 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 szybciej.
Szybciej, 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 szybciej. Łop, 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 łop. Łop, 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 łop. Ja wiem, że ten odcinek jest może trochę smutny, ale to dlatego, że boli mi gardło i jakoś nie mam humoru dzisiaj. Po tym, no co można, co można robić w survivalu bez cięć? No jeszcze jakbym coś budował, wam pokazał, ale ja bardzo bym chciał, żeby byliście ze mną cały czas, y, przez całą drogę survivala byliście ze mną. I dlatego, nie wiem, są torcze, no to fajnie, brawo Andrzej. I dlatego to będzie tak jak jest. <laughs> Ale ładnie. Niebezpieczne. Bezpieczność sto procent. Makes sense. No dobra, no to tyle zdążyłem w tym odcinku, a w następnym razem, w następnym odcinku postaram się e, przyspieszać, zrobić trochę więcej, żeby zmieścić się w tych dziesięciu do piętnastu minutach, które są limitem na YouTubie. I no... A, a, a myśleliście, myśleliście, że powiem cześć, to będzie jedyny odcinek, w którym nie mówię cześć i mówię, i mówię trzymajcie się, tak, trzymajcie, nie, to nie jest jedyny odcinek, bo był jeszcze, był jeszcze właśnie ta reklama serwera i oglądnijcie tą reklamę, ja wam rozkazuję oglądać tą reklamę. Dobra, nieważne, dość tego i, a, trzymajcie się.